Cześć, nazywam się Klaudia Piechanowska, jestem profilaktykiem zdrowia oraz psychodietetykiem. Od niedawna jestem też studentką psychologii klinicznej. No i chciałabym Ci dzisiaj opowiedzieć, w czym mogę Ci pomóc. Przede wszystkim zazwyczaj psychodietetyk kojarzy się z odchudzaniem. I tak, odchudzaniem też się zajmuję, budowaniem tej zdrowej relacji z jedzeniem, tworzeniem strategii, ale nie jest to jedzenie z kartki, które ogranicza nasze funkcjonowanie w codziennym świecie. Bo nie wiem, czy wiesz, ale dieta to jest nasz sposób żywienia na co dzień, a ja bym chciała, żeby ta dieta była zbilansowana, zdrowa, odżywcza i dodająca energię, więc ja też w taki sposób staram się pomagać funkcjonować pacjentom. Pomagam też odzyskać dobrą relację z jedzeniem, a od niedawna zajmuję się też prowadzeniem programu pokonaj słodycze kropka p l, w którym uczę, jak jeść słodycze z przyjemnością, bez wyrzutów sumienia i jak jeść w taki sposób, żeby było to racjonalne, żeby nie przeszkadzało nam w życiu i przede wszystkim, żeby nauczyć się z nimi funkcjonować. Kiedy wchodzimy do sklepu i przechodzimy koło alejki ze słodyczami, żeby się na nie nie rzucać albo nie odwracać wzroku, tylko nauczyć się wchodzić tam i wybierać to, na co mamy ochotę. Kolejną rzeczą jest to, że zajmuję się też zaburzeniami odżywiania. Sama przeszłam bulimię i jedzenie kompulsywne. Pomagam osobom z bulimią, jedzeniem kompulsywnym, anoreksją, napadowym objadaniem się. Staram się budować nową relację właśnie mm, z osobami, które po takich zaburzeniach są albo są w trakcie. Dodatkowo pomagam też budować nawyki i te żywieniowe, i te prozdrowotne, które wspierają naszą odporność, nasze działanie, funkcjonowanie, energię w ciągu dnia. A dla osób, które przychodzą, bo mają bardzo dużo informacji żywieniowych, ale nie wiedzą, od czego zacząć i co zrobić, pomagam uporządkować tą wiedzę, usystematyzować i zacząć w niej funkcjonować. Jeżeli któreś z tych rzeczy dotyczy Ciebie, to serdecznie zapraszam, a jeżeli czegoś nie wiedzia-, nie wymieniłam, a wydaje Ci się, że ten temat dotyczy Ciebie, to napisz na k kropka piechanowska małpa nawyki profilaktyki kropka p l. Ja Ci chętnie udzielę odpowiedzi, jeżeli mogę, to pomogę. <laughs> Więc zapraszam serdecznie, no i do usłyszenia. Mam nadzieję, że trochę rozwiałam, e, Twoje wątpliwości, czym, w czym mogę Ci pomóc i w jaki sposób e, działam jako profilaktyk zdrowia, psychodietetyk, a za jakiś czas też jako psycholog. Do usłyszenia.